Dzień dobry.
A dzień dobry, proszę.
O. Siemanko, dzisiaj zrobimy rewolucję Igora pokoju. Zaczniemy od tego, zapalimy sobie lampeczkę. Na samym początku przechodzimy po prawej stronie. Po prawej stronie mamy farmę Igora, to jest farma ze Siku, nie? Tak, tutaj mamy szafę poprzyklejaną i tymi, po, chyba to były powtórki wszystkie, nie?
Tak.
Z tego właśnie katalogu. Tutaj mamy dyplom oraz do włączania światła, no. Tutaj mamy, Igor ma jakieś torby, takie do malowania i plecak i to, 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 miecz.
Tak. Tak, cześć.
Miecz i łuk i tarcza. Ech, tutaj mamy Lego z różnymi grami. Tutaj dalej mówiąc właśnie te gry. Tutaj całe pudło z traktorami i tutaj jest kombajn i taki dźwig i traktor. I tutaj jest linka, którą zrobiliśmy sami. Ty miałeś też i ja też. A ja miałam serduszko, a to jest Igor ma takie coś do łowienia ryb, <laughs> można powiedzieć, taki zestaw.
S.
S.
Jest S. S.
Dobra. Tutaj mamy dalej Lego.
Lego Hiki.
Lego City, tutaj jakieś encyklopedie, albumy i tym podobnie. Dwa pudła z Lego, znaczy to jest Kinder, jajka. Tej gry i to bardziej dodatek do Farminga siedemnaście. Tutaj pojazdy z Lego City. Dalej Igor gra w Farminga dziewiętnaście. Tutaj mamy...
Seria po dziadku, to jest seria po dziadku.
Właśnie będzie zaraz nagrywać, więc jest w trakcie robienia się.
Cztery odcinki dzisiaj nagrałem.
No, równe. Się nagraliśmy. Tutaj jest pilot do włącz...
I nawet... Nie, nawet nie. Pięć odcinków.
Dobra. Tutaj włączałem, po prostu są lampki, ale tylko tam są poduszki i nie działa. Czekaj. Nie, znaczy nie łapie. Są poduszki. Tutaj mamy głośnik, pulsę, pulsę, pulsę. Na Bluetooth to jest rozładowane. <laughs> Dwa głoś... te mikrofony.
Zepsute?
Na razie, znaczy one są dobre, tylko nie ma tego. Jeden był zepsuty.
No wiesz, takie...
<clears throat> No. Tutaj P S, na P S cztery są gry, Farming Simulator dziewiętnaście, Lego City, G T A pięć, FIFA dziewiętnaście oraz Spider-Man, który będzie niedługo na kanale.
Lego Tajny Agent. Spider-Man? Spider-Man.
Tutaj jest, są różne farmingi, tutaj na przykład osiemnaście demo, yy, szesnaście, siedemnaście i piętnaście. Tutaj dalej jakieś książki. Tutaj mamy głowę Lego, w której są ludziki Lego.
O właśnie.
Tutaj jest D V D, P S cztery i dwa pady, to jest pilot. A to jest Igor.
Będą trzy pary.
No, ja też. Tam są Lego, to jest Lego Minecraft, tutaj jest zegarek, tutaj jest...
Tu mamy półkę zerwaną.
<laughs> Tutaj jest wulkaniczne wszystko, tutaj jest pojazdy, a to jest zerwana półka i piłkarze.
I uciekli. Ucie uciekła półka.
Tutaj mamy ten, to ułożymy sobie. Yy,
Ty mi pokażesz tego najnowszego, bo mi ukradną, przyjadą do mnie.
Okej. Okay. Tutaj cztery, trzy, dwa, jeden i patrzcie, fajne mamy, nie? To jest oczywiście...
Ale chociaż nie będą wiedzieli.
Jak to się nazywało? Bo
Eee, liczadło czy tam jak?
<laughs> Czekaj, liczadło, ta liczadło. Czekajcie, to jak to się nazywało?
Piszcie w komentarzach.
<laughs> No. Serio, zapomniałam. Tutaj mamy Igora pistolet, który nie ma tego. Ale można tak robić, trrr, albo w głowę tak. Tej chusteczki, okno.
Chcecie, to myślicie.
Mhm. <laughs> Stolik.
Takiego to nie ma.
Łóżko. Zapalimy sobie lampeczkę, jest przy łóżku lamp.
Mini Mike ma takie łóżko.
No. Tylko że białe, ja mam takie jak Mini Mike. To jest mała fika. <laughs> Krowa, to, ten, ten, nie, to świnia. Wąż z Ikei, flika z Ikei. I to jest poduszka z psami i poduszka. I dalej przechodzimy, już tutaj są takie, takie zabawki, takie ten.
Jeden, dwa, trzy.
I tu trzy są w złej kolejności.
O, super.
I to jest nasze studenko. Studnia nasza.
Tutaj też jest.
O, to też jest do nagrywania. Tutaj więcej nagrywamy filmów. Tutaj przynosimy sobie dwa krzesła i nagrywamy. To jest nasze takie studio. O, takie do na przykład montowania, coś takiego. Tutaj mam podkładkę z lisa, <laughs> z lajkowania.
I do lajkowania.
Tak, to przeglądałem też YouTube'a. Myszka ze Star Warsów, znaczy to nie ze Star Wars, ale wygląda jak taki statek ze Star Warsa.
A to będzie statek
Dokładnie. Tutaj mamy dwa włączniki, na przykład przyczepiłem sobie kabel do U S B i będę ładować telefon. Ym, klawiatura H P, tutaj mamy B M W i osiem.
To H P?
Tak, no to jest klawiatura H P.
Gdzie? Gdzie jest H P?
No tu! Nie widać.
Aha.
Tutaj jest B M W i osiem.
Bank.
Fajne jest. Otwiera, otwiera się drzwi. Mamy laptopa Lenovo z Lenovo Core i trzy. Core i trzy. Mm, nie, iPad trzysta dwadzieścia z U S B wejściami. Ogólnie się wymieszczą dwa U S B, jeden na słuchawki, to jest taki ten. Są te na trzy takie. Na przykład to jest naładowanie. Tutaj właśnie na kartę.
Ale podobno
Tutaj słuchawki Philips.
Trevor Phillips.
I tutaj mamy lampeczkę, żeby było ładnie wszystko widać. Dalej Lego. Takie małe, nie? Takie są samochodziki.
Mm, takie samochodziki.
I tutaj pierdołki, no dokładnie.
Pierdołki.
Dalej obraz z krowami, który kiedyś był tam, a teraz jest tam Igor.
Kucharz.
Kucharz.
No to szef jestem.
I patrzcie, co Igor tutaj chowa. No, no ja sama się dziwiłam, jak to zobaczyłam. No patrzcie, no patrzcie to. O, widzicie to? Widzicie to? On trzyma tutaj broń. On trzyma broń, chce nas zamordować.
Przyjdę do was z pistoletami.
Daj tutaj. Zastrzelimy zaraz Igora. Zastrzelimy Igora.
No dobra, o ten nie odcinek z rodzicami. Takie... Tutaj są dwie bronie.
No tak.
Tutaj mam jakieś ple... Lego, Lego, Lego. Wszędzie u Igora jest Lego. Tutaj są konie i ludziki.
Ej, posłuchajcie.
Farma. Książki!
Słuchajcie.
Dżepik. Jeszcze raz. Dziękujemy za odcinek. Zostawiajcie łapkę w górę. Tutaj mamy kosz na śmieci. Jeszcze nie pokazaliśmy kosza na śmieci. A kosz na śmieci jest najważniejszy. A patrzcie, jaką Igor ma tam skrytkę. Różne pudełka. To jest Igor.
I kotki, które...
I zasubskrybujcie drużynę maniaków, bo będą was gonić creepery. Tak, tak, tego kotka, bo, na, bo nas nie zasubskrybował, ale już nas subskrybuje, bo to jest mruczek.
Tego, tego kotka.
<laughs> Więc to było na tyle. Dziękuję wam bardzo, jak wam się spodobał odcinek. To jest właśnie nasze studio. I tutaj w ogóle jeszcze jest Igora biurko. I są kable, jakieś ten, ten. Tak wygląda krzesło, na którym zawsze nagrywamy, siedzimy. <laughs> Igor tańczy. Potem będzie mój pokój. Jak chcecie Blanki, to też mój pięć w górę, a Blanki trzy. <laughs> Blanka nic tam nie ma ciekawego. Albo mój trzy, a Blanki pięć, bo to wiecie.
Dzianka.
I Antka to sześć. <laughs> Więc to wszystko. Pa, pa, tym tańczącym odcinkiem, akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. To by było na tyle. Cześć!